Jako widowisko dla kibiców myślę, że było to na co popatrzeć, bo i sytuacji podbramkowych zarówno z naszej strony, jak i ze strony Tęczy. Mecz jeden zero tylko się kończy dla nas jako przyjezdnych. Zdobywamy pudło tak zwane, eliminując Tęczę i spychając na czwarte miejsce. Dorobek punktowy na wiosnę mamy większy niż jesienią, czyli progres jakiś jest, aczkolwiek nie do końca nasz poziom gry zadawala, bo zbyt dużo prostych błędów, nie strzelamy bramek i w całości mamy tych bramek bardzo mało straconych, bo do dzisiaj dwadzieścia pięć przy, przy takiej samej ilości jak Falubaz, natomiast strzelonych mamy bardzo mało, bo dwadzieścia bramek na piętnaście spotkań, no to nie, nie za bardzo nas klasyfikuje w tej hierarchii trzeciego miejsca. Aczkolwiek to, co powiem, dla Beniaminka widać, że no zasłużyliśmy sobie na cały sezon na to miejsce, bo praca była wykonana, rozwijamy się też organizacyjnie jako klub. A tu derby przysłowiowy taki smaczek zawsze niosą, tym bardziej, że środowisko nam znane jest zarówno i krośnieńskie, i chłopakom z Krosna Gubińskiej, i odwrotnie. Mamy też zawodnika tak jak Mateusz Hałambiec też z Krosna. No i współpraca na poziomie prezesów też się w jakiś sposób układa. My jesteśmy zadowoleni, że to, to widowisko dzisiaj przy takiej atmosferze, kibicach, bo to też trzeba podkreślić, jak na poziom lubuskiej yy, piłki, to dzisiaj nawet to wojsko, które przyszło, to też wzmocniło ilościowo statystyki. I ogólnie poziom piłki, yy, myślę, że lubuskiej, tak jak narzekamy, biorąc pod uwagę spadki z trzeciej ligi, to myślę, że powinniśmy postawić w końcu na, na takie zespoły, które mają możliwości organizacyjne, finansowe, żeby dać możliwość powalczenia też w przyszłym sezonie o, o tą trzecią ligę przy zachowaniu przynajmniej jednego zespołu z lubuskiego, bo na dzisiaj jest to od czterech sezonów problem. Nam się udało dwa razy utrzymać, jeżeli chodzi o Falubaz, kiedy byłem, Gorzów z Stilon też dwa sezony, ale to jest za mało, żeby tą piłkę budować w oparciu o te zespoły trzecioligowe.
A trenerze, słowo progres to jest chyba w ogóle do, dobre słowo w kontekście pana drużyny, bo ja sobie tak porównuję cały czas, jak wyglądaliście na starcie sezonu w pierwszym meczu. To rzeczywiście to był Falubaz, więc też ciężko jakby do tego nawiązywać, ale mimo wszystko i chyba zaryzykuję takie stwierdzenie, że wy jesteście zespołem w tym sezonie czwartej Ligi Lubuskiej, który najbardziej się rozwinął przez te dziewięć miesięcy.
No przez cały sezon tak, bo jak sobie przypomnę pierwsze cztery kolejki, jak się ze mnie między innymi śmiano, bo żeśmy nie mieli bramki strzelonej, dziesięć bramek straconych, ostatnie miejsce po czterech, jeden punkt tylko po remisie z Pogonią.
Bez punktów.
No to nie było wesoło, ale jak złapaliśmy to tak serię, troszeczkę nam ta porażka ze Słubicami zamknęła tą serię, tak jak pan przed meczem zauważył.
Mhm.
Z przekroju całego sezonu myślę, że byliśmy tym zespołem naj, najbardziej rozwijającym się i punktującym, natomiast samą wiosnę, tak jak pan widzi, bardzo mocno Słubice, bo do momentu przegranego spotkania z Krosnem, no to cztery bramki mieli stracone tylko na wiosnę i punktowali dobrze, tak samo Przybyszów i myślę, że te zespoły będą w przyszłym sezonie dość mocno się prezentowały, jeżeli chodzi o jakość ligową czwartej ligi, biorąc pod uwagę Wartę i Stilon jeszcze, który spadnie. Nie myślę, że będzie liga silniejsza w przyszłym sezonie.
Myślę, że tylko i wyłącznie możemy się skupić na, na wyniku, bo E, uważam, że no nie powinniśmy przegrać tego meczu. My asystujemy przy, przy rzucie karnym, tak, bo to z naszej winy, więc tutaj Karina stworzyła sytuację.
Mhm.
E, także myślę, że mecz zdecydowanie na remis. No, no ciężko mi tutaj jakby przyjąć tą porażkę, no bo, no bo nie, po prostu nie. No, mecz ewidentnie na remis. Nie był może to bardzo dobry mecz, ale na pewno dobry.
Mhm.
Na jakimś poziomie, kilka sytuacji z jednej, z drugiej strony. No my myślę, że też złapaliśmy e, już swój rytm w drugiej połowie i, i stwarzaliśmy te sytuacje, tylko brakowało albo e, dobrego strzału, albo przynajmniej światło bramkę, bądź dośrodkowania i dostarczenia piłki do, do naszych ofensywnych zawodników. E, na pewno tak chcemy grać, tak jak tu pokazywaliśmy w wielu momentach, szczególnie w pierwszej połowie ta, ta sytuacja już w końcówce, po kilku podaniach na jeden, dwa kontakty i, i takie gry szukamy.
Mhm.
E, no i, i tyle. No. Ta, ten mecz tak naprawdę o żadną wielką stawkę, no chcieliśmy się pokazać jak najlepiej. Szkoda, że tak niefortunnie. No ja uważam, że szczęście było po stronie Kariny tylko i wyłącznie. My tego szczęścia akurat nie mieliśmy, a wiadomo, że w piłce jest one potrzebne. Także oni troszkę mieli tego więcej. Taki bardzo no, karny no, był z, z mojej perspektywy niekoniecznie, natomiast też muszę tutaj przyjąć decyzję sędziów, widzieli, widzieli to lepiej, ale, ale tak jak mówiłem, z naszego błędu. E, myślę, że i tak z takim przeciwnikiem, no my bez Mateusza Hołamca, tak jak widać po tym meczu, że to jest niesamowity e, zawodnik dla danego zespołu i widać, że tutaj Karinę bardzo gdzieś ciągnie do przodu, czy to, czy to w ataku, czy w defensywie i, i swoim zachowaniem, więc my zostaliśmy z tym samym, co mamy, także nie mamy się na pewno czego wstydzić e, za naszą grę i za naszą pozycję w tabeli, e, a to, to jak się teraz skończył ten mecz, to, to nie ma najmniejszego znaczenia.
Mhm. Mhm. Kończycie sezon na czwartym miejscu, drugi sezon z rzędu jesteście, no co tu dużo mówić, w czubie tej, tej ligi. Jak pan ten sezon tak już na spokojnie tutaj przez, podsumuje?
E. No tak, no trzeba zauważyć, że no bardzo trudno jest utrzymać pewien poziom e, z sezonu na sezon, tym bardziej kiedy się traci też bardzo wartościowych e, zawodników e, przy takim mm, budżecie, jaki mamy, tak, no bo tutaj akurat no, z przeciwnikiem, którym graliśmy, no to nie możemy się równać w żadnym, w żadnym stopniu, także a, a my dalej jesteśmy w stanie utrzymać, utrzymać bardzo dobry poziom.
Mhm. Mhm.
E, już nawet pomijam może, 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 może te wyniki, tak, ale bardziej chodzi o styl gry, tak, jak my się prezentujemy, jak nas przeciwnicy szanują i traktują i, i, to, i to widać, więc e, ja myślę, że to był kolejny sezon, gdzie utrzymaliśmy poziom e, wąską kadrą, tak, lekko osłabieni, bo między innymi bez Mateusza Hołamca, przez, przez Kamila Adamowa, który był niesamowicie wartościowym zawodnikiem, także na pewno możemy być zadowoleni z tego sezonu, mimo wszystko.
Mhm.
E, Dużo, dużo fajnych momentów, e, dużo fajnych momentów, na pewno wiele radości e, i, i ja jestem bardzo szczęśliwy, że mogłem tutaj z nimi kolejny sezon e, przeżyć takie, takie fajne chwile, bo nawet kiedy się przegrywa, tak jak dzisiaj, to tym bardziej, no mówię, po, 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 po dobrej grze mimo wszystko, to, to ten wynik tak naprawdę nie ma znaczenia. Także na pewno jest nad czym pracować. To też jest fajne, że, że jest gdzieś ta rezerwa, nad którą trzeba się skupić. Też nie ukrywam, że już, już myślę o przyszłym sezonie będziemy chcieli też zmienić pewien, Pewną filozofię naszej, naszej gry. Troszkę to, to udoskonalić, też dać troszkę więcej radości kibicom. Zobaczymy, jak to, jak to się ułoży. Też zobaczymy, jak będziemy wyglądać kadrowo, bo, bo tutaj e, też, też z tego, co wiem, e, no, no gdzieś e, kluby dookoła nas też chcą wyciągać naszych najlepszych zawodników, no ale mówię tak, my nie mamy na wszystko wpływ niestety e, i, i to też trzeba zrozumieć, przyjąć, no ale mamy młodzież, która, która gdzieś będzie tutaj nas, do nas dochodziła i, i, i tutaj będziemy się realizować.